Cześć kochani, witajcie na kanale Świata Pasji. Z tej strony Magda z Art Studio Magda Felux. Dzisiaj zapraszam Was do wspólnego tworzenia. Stworzymy razem taki folder na kartę podarunkową. Okazji do wręczenia kart podarunkowych <laughs> jest całe mnóstwo. Może być dla mamy, dla siostry, dla przyjaciółki, dla babci, dziadka, taty, na baby shower, może być dla starszego dziecka albo dla rodziców młodszego dziecka, więc wiecie, tak naprawdę wręczanie kart podarunkowych to jest taki bardzo uniwersalny temat i cały czas aktualny, bo jak nie kupujemy prezentu, to dajemy często właśnie kartę podarunkową. Jeżeli nie chcemy dać karty podarunkowej, to taki folder też przyda się na włożenie pieniążków. I właśnie dzisiaj wykonamy go sobie takiego bardziej kobiecego, na taką jakąś uniwersalną okazję. Nie będę tam szczególnie zaznaczać, na co to ma być. Kolekcja, jakiej użyję, to kolekcja z Paper Heaven, Jak w niebie. Tutaj mam bloczek dwadzieścia na dwadzieścia i powiem Wam, że bardzo polecam Wam ten bloczek, dlatego że jest dosyć duży. Tutaj mamy szesnaście papierów po dwie sztuki z każdego wzoru plus gratis na okładce. To są takie wianuszki. Ale co jest fajne w tym bloczku, to to, że on ma też elementy do wycięcia od razu. Więc tutaj mamy listeczki, mamy tutaj y, takie różyczki zielone, niebieskie kwiatuszki, żółte, <laughs> niebieskie kwiatuszki, mamy też nie, y, niebieskie takie większe kwiaty, listeczki i zielone liście. Ja sobie tutaj już przygotowałam elementy do wycięcia, które już są u mnie wycięte. Tutaj mam kolekcję. Przygotowałam sobie również kieszonkę. Jest to kieszonka z wykrojnika Craft Passion. Właśnie kieszonka na tą kartę podarunkową bądź pieniążki. Przygotowałam sobie też do wzbogacenia kompozycji gałązki z Craft and You. To jest właśnie ta gałązka. Myślę, że bardzo fajnie urozmaici kompozycję. Mam tutaj też, słuchajcie, stempelki do kwiatków z Craft and You. Ja wiem, że one są do kwiatków, ale ja je wykorzystam po prostu jako podbicie tła.
Zobaczycie w trakcie pracy, jak to będzie wyglądało, bo to jest po prostu też fajne do właśnie mediowania czy nadawania jakiejś dodatkowej ozdoby do tła. I mam też przygotowane z Agaterii tekturki. Chciałabym tutaj użyć napisu. To są napisy do A T C, ale można je spokojnie wykorzystywać również w innych pracach. I właśnie na przykład małe rzeczy albo pozdrawiam. Yy, bardzo uniwersalne i taką małą rameczkę. Dobrze, więc zapraszam Was teraz do wspólnego tworzenia. I jak będziemy ten folder robić? Zaczniemy od przygotowania bazy. To jest połowa A cztery. Dokładnie jeszcze sobie sprawdzę, czy to jest dwadzieścia jeden, ale raczej tak. Czyli na pół to będzie dziesięć i pół. Wezmę sobie kość i po prostu zbieguję na dziesięć i pół centymetra. Tu mi coś wystaje delikatnie, ale już sobie to obetnę. Jeszcze kawałek. O, jest ok. I teraz zacznę od oklejenia mojego folderu na zewnątrz i wewnątrz. Z tym, że będę chciała, żeby ten folder był zamykany, więc zanim przykleję papier, to wkleję sobie tutaj wstążeczkę.
Folder jest oklejony. Teraz czas, żeby wkleić naszą kieszonkę. Ta kieszonka już posiada bigowania, więc przy wycinaniu już wiemy, w którym miejscu trzeba zagiąć. To jest bardzo wygodne i bardzo ułatwia pracę. I taka kieszoneczka bez problemu zmieści nam się w tym miejscu. Tutaj zostawiam miejsce, ponieważ można to też potraktować jako kartkę i wpisać kilka miłych słów. Tą kieszonkę przykleję sobie też na taśmę dwustronną. Ona posiada bardzo ładne wykończenie tutaj u góry, dzięki czemu naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Przykleję ją sobie na samym dole, dlatego że jeżeli chcielibyśmy włożyć na przykład banknoty, to żeby się zmieściły. Można było to zrobić w sumie jeszcze niżej, ale jakby mój folder powstaje z myślą o karcie prezentowej i tutaj przygotowałam sobie kartę z Empiku akurat, <laughs> ale to nie jest żadna promocja, żeby pokazać Wam właśnie Karta wchodzi bez problemu, można coś napisać, ktoś wyciąga i ma bardzo e, fajny prezencik. E, tak samo można wsadzić tutaj pieniążki i też będzie to bardzo fajnie wyglądać. Ja sobie to teraz zawiążę. Dzięki wiązaniu, nawet jak wsadzimy na przykład troszkę więcej pieniążków, to bez problemu to zamkniemy. I teraz będę budowała kompozycję. Zacznę sobie może od tych elementów. Zobaczymy, co tu mamy. I mam tutaj też tą rameczkę, którą chcę wykorzystać. Myślę, że tą rameczkę sobie zembosuję, ale to najpierw ułożę kompozycję, żeby wiedzieć, jak pracować. Tu mamy jakiś taki większy. Nie wiem, czy te, czy w żółte iść, żeby troszkę tą kompozycję rozjaśnić, chociaż to mi tak fajnie tu pasuje. Może na spód, a potem damy, spróbujemy zrobić taką warstwową tą kompozycję. Te kwiatuszki. To musi być tak. Muszę uciąć ten kwiatuszek, bo mi tutaj nie pasuje. Dobra, zacznę przyklejać, słuchajcie, bo um, jak chcę zrobić warstwowo, to musi, muszę to przyklejać, ale jeszcze wcześniej sobie może zrobię tą rameczkę. Tylko myślę, na jaki kolor. Albo biały, Coś, co będzie mi pasować. Tu mam taką zieleń, ale to już mi się zleje za bardzo. Może to różowe złoto? Spróbujemy na różowe złoto. Jak coś będzie nie tak, to mam jeszcze jedną taką ramkę. I tutaj będzie nam potrzebny oczywiście tusz do embossingu. Mam tu jakieś stare kartki, wykorzystam. Teraz się zastanawiam jeszcze, czy wykorzystywać właśnie te kropeczki do tła, czy tu nie będzie już się za dużo działo. Tak wygląda rameczka. Ja ją jeszcze raz ym, zembosuję, żeby był jeszcze lepszy efekt. Okay, rameczka teraz wygląda w ten sposób. Bardzo ładny efekt i myślę, że będzie bardzo ładnie wyglądała na tej, yy, na tym folderze. Ok, tylko mm, dość płasko tutaj mam, więc jeszcze sobie dam jedną warstwę papieru. <clears throat> W sumie nie pomyślałam o tym wcześniej. Nie wiem, co bym tu... Ten chciałam na górę, ale już za późno, więc albo dajmy klasykę może i wtedy sobie ozdobimy tymi dodatkami. Więc docinamy jeszcze.
I dam sobie tutaj jeszcze radełko do tego. Tak bardzo delikatnie, ale żeby coś się działo na tej kartce jeszcze. Oj. I to przykleję na taśmę dwustronną. To jest też taśma od Craft Passion. Ok. No i zaczynamy teraz ozdabianie. Zrobię to w przyspieszonym tempie, bo u mnie <laughs> jak zawsze nie wiadomo, jak się to skończy. Więc zapraszam Was teraz na troszkę szybsze tempo. Ale zanim przyspieszę, to właśnie się zastanawiam jeszcze nad tymi kropeczkami. Ewentualnie spróbuję dodać te kropeczki na koniec, jak już będę wiedziała, jak się rozkłada u mnie kompozycja. Zapraszam do ozdabiania.
Tak wygląda gotowy folder. Zdecydowałam, że jednak nie będę odbijać tych kropeczek, ale pochlapię złotą pastą. Kompozycja jest dość warstwowa, przestrzenna i myślę, że spokojnie można już na tym etapie zakończyć. Mamy napis, mamy tekturkę, otwieramy i w środku znajduje się miejsce na kartę podarunkową lub pieniążki. Mamy również miejsce na wpisanie ewentualnych życzeń bądź wklejenie już wydrukowanych. Myślę sobie, że każdemu będzie miło dostać kartę upominkową właśnie w takim folderze. Dajcie znać, co sądzicie o takiej formie wręczenia karty, czy Wam się to podoba. Czekamy na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa, pa!